Mali miłośnicy kina nie mogli narzekać na brak atrakcji. W Heliosie zaprezentowano najnowsze propozycje filmowe, w tym premierowy pokaz hitu Garfield. Były animacje i konkursy, a wszystko to w ramach celebracji Dnia Dziecka.
Przed seansami specjalnymi dedykowanymi dzieciom mamy konkursy z nagrodami. Nagród jest naprawdę masa, bardzo ciężko mi jest wymienić, ale są bardzo atrakcyjne, to nie są tylko upominki, ale takie naprawdę fajne, wartościowe nagrody. Trzeba też zakręcić kołem fortuny, które tutaj stoi z tyłu.
Ogromne emocje wzbudziło koło fortuny. Tego dnia każdy, kto wziął udział w zabawach, otrzymywał nagrody.
Powiedz, po co tutaj dzisiaj przyszedłeś?
Na film Garfielda. Brałem udział w konkursie zakręcenia kołem fortuny i żeby odpowiedzieć na coś na literę M, co jest tutaj w sali.
A udało ci się odpowiedzieć na to pytanie?
Tak.
Co musiałaś zrobić, żeby wygrać nagrodę?
Znaleźć literkę.
A co najpierw zrobiłaś? Zakręciłaś kołem, tak?
Tak.
I co udało ci się wygrać?
Niespodziankę.
Zaszczepianie miłości do kina od najmłodszych lat to jeden z efektów tego typu wydarzeń. Można więc uznać, że filmowy Dzień Dziecka zakończył się sukcesem.